Argentyna, Ekwador i Brazylia. Te reprezentacje już zakwalifikowały się do przyszłorocznego mundialu. Przed nami dwie ostatnie kolejki w strefie Ameryki Południowej do eliminacji właśnie do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ja nazywam się Damian Maciuszek, damo boss. Jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Dzisiaj zagram coś przeciwko sobie. Sekcja komentarzy dla hejterów za to, jak niskie kursy się pojawią. Ako, którego nienawidzę grać, ponieważ ze względu na matematykę te Ako nie powinno wejść. Jednak po analizie, po tym co widzę obecnie, co się tutaj dzieje i w tabeli, i w meczach, i w sytuacjach właśnie tych reprezentacji, nie mogę zagrać inaczej. Więc na Ako pojawi się pięć meczy za pięćset złotych. Co to będzie za kupon? Za chwilkę zobaczycie, ale tak jak mówię, gram coś przeciwko sobie, więc albo kupon pójdzie do śmieci, albo kilka stówek będzie na plus. Na początku przeanalizujmy sobie tabelę. Argentyna dominuje. Dominuje w tych rozgrywkach. Przegrali jedynie u siebie z Urugwajem zero dwa. Na wyjeździe były porażki z Paragwajem dwa jeden, z Kolumbią również dwa jeden, u siebie z Kolumbią zremisowali jeden jeden i na wyjeździe z Wenezuelą również był remis jeden jeden. Tym razem grają u siebie z Wenezuelą, więc zobaczymy, zobaczymy, co to będzie dla Argentyny. Powinni, powinni być ograni, powinno być wszystko bardzo dobrze. Ekwador, Brazylia po dwadzieścia pięć punktów. Warto wspomnieć, że Ekwador został ukarany trzema punktami za to, że ich jeden zawodnik, Byron Castillo, miał sfałszowane dokumenty, jednak nie przeszkadza im to, żeby byli na ten moment na drugiej pozycji. Urugwaj, Paragwaj, Kolumbia. Te zespoły na ten moment kwalifikują się, jednak muszą rozegrać bardzo dobrze najbliższe mecze. Wenezuela na ten moment siódme miejsce, daje im baraże interkontynentalne. Boliwia, Peru jeszcze mogą powalczyć, tak naprawdę matematycznie, teoretycznie Boliwia jest w stanie wejść bezpośrednio. Peru walczy głównie o baraże, chociaż nie widzę tutaj za dużych szans. Matematyka jednak pokazuje coś innego. Chile na pewno nie poleci na najbliższy mundial. Okej, Ako. Ako sobie zagram za pięćset złotych. Kurs dwa przecinek osiem sześć pięć. Niecałe trzy zero na kurs. To nie jest zły kurs, gdyby to był na przykład singiel albo dubel. Ale to jest pięć meczy, którym, który po prostu musi wejść, tak? Inaczej nie ma niecały tysiaczek do wygrania, czyli To znaczy do wygrania jest niecałe tysiąc pięćset złotych, niecałe tysiąc złotych może być z tego zysku, a dokładnie dziewięćset trzydzieści dwa złote i sześćdziesiąt groszy. Jeśli będzie ten zysk, to fajnie, pewnie rozdam Wam gdzieś w jakichś konkursach i tak dalej. No dobra, startujemy. Urugwaj, Peru. Urugwaj czwarte miejsce, Peru dziewiąte. Peru nie wiem jakim cudem musiałoby wygrać z Urugwajem, a później jeszcze ostatni mecz, żeby zakwalifikować się do baraży. Urugwaj oczywiście ma mocniejszą kadrę, są silniejsi na papierze. Jeśli chodzi o pierwszy mecz, no to Peru, moi drodzy, wygrało. Wygrało u siebie z Urugwajem, więc Urugwajczycy muszą wyciągnąć wnioski, nie podłożyć się, że tak powiem, no bo grają o tak naprawdę pewne miejsce na mundialu. Jeśli ten mecz wygrają, a muszą go wygrać, kurs jeden trzydzieści nie jest wysokim kursem, muszą wygrać z Peru, żeby zakwalifikować się na mundial. Montevideo, czyli swój stadion u siebie w mieście grają. No i co tutaj? No dużo nie będę komentował. Peru po tym meczu powinno całkowicie już nie mieć szans na mundial, a Urugwaj powinno już sobie przypie-, przypieczętować te szanse na mundial, więc nie będę tego jakoś mocniej tłumaczyć. Grają w nocy, czyli w nocy ze środy na czwartek, piątego już nad ranem, trzecia trzydzieści. Czasu pewnie gruzińskiego, tutaj mojego, w którym aktualnie jestem, więc pewnie pierwsza trzydzieści czasu polskiego. Jeszcze to sobie sprawdzę dokładnie, żeby Wam powiedzieć. Tak, do, do, dokładnie tak. Tutaj widzimy gruziński czas. Kolumbia, Boliwia. Kolumbia na ten moment jest na szóstej pozycji, czyli też teoretycznie wchodzą pewnie do mundialu. Też wiadomo, że mają silniejszy skład. Boliwia będzie walczyła o wszystko, ale kurs jeden jedenaście, no też nie widziałem inaczej. Ja tutaj nie gram overów, nie gram B T T S-ów, bo tak jak mówię, reprezentacje rządzą się swoimi prawami. Tutaj nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto w jakiej formie będzie. Kolumbia musi przypieczętować. Musi przypieczętować wygraną. Adekwatna sytuacja jak w Urugwaju. Grają u siebie, też mają o te dwa punkty mniej niż Urugwaj, więc lekko większa presja. Kurs jeden jedenaście, typ W jeden. Dołożymy sobie do tego Paragwaj z Ekwadorem i moim zdaniem tutaj mamy najciekawszy mecz w tej kolejce. Dlatego przyjrzymy się, dlaczego nie stawiam na silniejszy Ekwador, ale stawiam na to, że właśnie Ekwador nie wygra tego meczu. Otóż spójrzmy raz jeszcze na tabelę. Tak jak widzimy, Ekwador ma dwadzieścia pięć punktów.
co im daje pewny awans. Drugie miejsce. Paragwaj ma tylko i wyłącznie o jeden punkt mniej i daje im to, że teoretycznie mogą zagrać jeszcze w barażach. Wystarczy teraz nawet remis, żeby mieć pewne zwycięstwo, nie pewne zwycięstwo, pewny awans, pewny awans do mundialu. Dlatego stawiam na to, że Paragwaj zrobi wszystko, żeby już w tej kolejce przypieczętować swój awans. A wystarczy wygrać, nawet minimalnie, bądź zremisować, wtedy wchodzą dalej. Dla Ekwadoru nie ma znaczenia, czy awansują z drugiego, trzeciego czy czwartego miejsca, więc mogą ten mecz nawet albo zremisować, albo przegrać. Kurs jeden trzydzieści sześć. Oczywiście dlatego nie zagram na Ekwador. Dalej, Argentyna, Wenezuela. Argentyna mocniejszy zespół. Grają u siebie, troszkę było potknięcie, bo remis w pierwszym meczu tutaj jeden jeden. Muszą, muszą pokazać klasę. Teoretycznie Wenezuela będzie robić wszystko, żeby jednak albo wygrać, albo zremisować, chociaż i tak sytuacja Boliwii będzie im dawać spokój, jeśli Boliwia przegra ten mecz z Kolumbią. Więc Argentyna. Argentyna silniejsi na papierze, kurs jeden dwadzieścia, tak jak mówię, te kursy hejtujcie, hejtujcie sobie w komentarzu. Brazylia, Chile, tutaj robimy oczywiście konkurs dla Was na freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych. W komentarzu napisz proszę również poprawny wynik meczu Brazylia-Chile, traf strzelca pierwszego gola. Ja rekomenduję Brazylię, też widzicie, wspieram Brazylię całym sercem. Chile gra o nic, Brazylia gra jeszcze o to, żeby no, pokazać klasę, żeby nawet być tą drugą siłą w Ameryce Południowej. Brazylijskie zespoły bardzo dobrze zagrały na klubowych mistrzostwach świata. O tym też warto wspomnieć, ale ty możesz pięć dyszek wygrać we freebecie, jeśli, tak jak mówię, w komentarzu napiszesz poprawny wynik meczu, strzelec pierwszego gola, dwadzieścia złotych, powiedzmy taka nagroda pocieszenia tylko i wyłącznie za poprawny wynik meczu. Like w górę też jest wymagany i subskrypcja tego kanału również mile widziana. Jeśli chcesz ze mną współpracować, formularz znajduje się w opisie tego filmiku, w opisie też znajdziesz link do L V B T A, gdzie możesz sobie zagrać kupon, obstawić, też fajny bonus ode mnie otrzymać. Jeśli wypełnisz poprawnie formularz, ktoś z mojego teamu się skontaktuje, da Ci dostęp do fajnych grupek. Krótko, szybko i na temat. Moi drodzy, to by było na tyle. Tak jak mówię, nie lubię takich kuponów, nie lubię takich odcinków, ale tutaj nie widziałem innej możliwości, a jak wpadnie dziewięć stówek, no to zawsze będzie lepiej, więc pewnie w kolejnych odcinkach, jeśli będziecie chcieli, poza freebetami też Wam rozdam po prostu normalny cash.
Obejrzyj ten filmik, który rekomenduje YouTube. Zostaw subskrypcję tego kanału. Ja nazywam się Damian Maciuszek, najlepszy oczywiście typer w Polsce. Widzimy się już jutro na eliminacjach europejskich. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!